Samotne długie noce i ostre noże w kieszeniach. Wskazówki zegarka świecą w ciemnościach. Nie, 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 kroki na schodach. I w bezruchu zamierasz. Tu czai się strach, tak ciemno tu teraz. Nie, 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 właśnie tak. Tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Nie, nie, nie. Tak, tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Kiedy nadchodzi noc, przeraźliwy alarmów ryk. Okradanych samochodów już nie liczy nikt. Nie, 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 kiedy gasną światła, nagle strach ogarnia. Wszystko wtedy gdzieś przemija, coś się kończy i ulatnia. Nie, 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 właśnie tak. Tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą.
Witam, z kim mam dzisiaj przyjemność?
Łukasz jestem.
Bardzo mi miło. Mam pytanko, jak podobają się Panu takie innowacyjne imprezy, które zaproponował w tym roku Ośrodek Sportu i Rekreacji, jak ta dzisiejsza z bieganiem, czy za tydzień z jazdą rowerami?
Bardzo fajnie, tak? Zachęcacie tu do uczestniczenia właśnie w zawodach, do uprawiania sportu, tak? Żeby ludzie wyszli z domów, od komputerów odeszli na chwilę, na świeże powietrze i odpoczywali w ten sposób, tak? Aktyw, aktywny wypoczynek.
Myśli Pan, że takich imprez powinno być więcej, czy wystarczająco jest takich imprez w kalendarzu imprez skierniewickich?
Naturalnie, że powinno być więcej. Co tydzień.
Ale tylko bieganie Pana interesuje, czy też również inne sporty?
Inne sporty, wszystko.
A mam pytanie, skąd Pan się dowiedział o dzisiejszej imprezie?
Dostałem zaproszenie na Facebooku.
Czyli jednak Facebook działa.
Tak jest.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki wielkie.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel.
Od razu po przebiegnięciu mety porozmawiamy dzisiaj z panią Anią, czyli uczestniczką dzisiejszego biegu. Jak podoba się Pani taka nowa y, inicjatywa imprezy biegu nocnego oraz przejazdu rowerowego, w którym wiem, że będzie Pani brała udział?
Inicjatywa. Powiem tak, organizatorzy się bardzo spisali, tak. Yy, Wszystko nam się tutaj na trasie podobało. Świece, które rozstawiliście na zakrętach, stwarzały niesamowity klimat. Yy, Ludzie tutaj na trasie kibicowali, więc generalnie jestem na tak yy, i chciałabym, żeby ten bieg yy, był nie tylko raz w roku, ale częściej.
Rozumiem. Chciałaby Pani, żeby ta impreza była powtarzana oraz wpisana w kalendarz całorocznych imprez skierniewickich, tak?
Tak, dokładnie.
A mam pytanko. Uważa Pani, że coś jeszcze powinno być w tym biegu, czy wystarczająco? Bo rozumiem, dzisiejszy bieg jest bardziej przeznaczony dla wszystkich grup wiekowych i wszystkich ludzi. Nie jest tutaj najważniejsza rywalizacja, tylko dobra zabawa, ale chyba taka forma również jest atrakcyjna dla biegaczy skierniewickich.
Uważam, że to jest idealna forma spędzenia czasu ze znajomymi, tak, i nie tylko. Mogą tu wziąć udział dzieci, jak również osoby starsze i wszyscy się świetnie bawią, tak? Jest to szansa na poznawanie nowych osób, bo tempo też nie jest wygórowane, a rekordy możemy sobie bić na innych biegach, tak? A tutaj spotykamy się wszyscy razem i myślę, że jest to świetna zabawa.
Czyli możemy liczyć na Panią na następnym biegu.
Jak najbardziej.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę przez noc, prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak. Usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj.
Pytałem przez telefon, czy na spacer możesz iść. Twój tata odpowiedział, ona śpi. Dzwoniłem po południu, by umówić z tobą się. Ty właśnie zapadałaś w sen. Gdy byłem dziś u ciebie, drzwi otworzył starszy brat. Ja miałem w ręku bardzo drogi kwiat. Ze strachu cały siny nie powiedziałem nic, że ciągle dzwonię, a ty śpisz. Marzę o chwili, kiedy przyjdzie ten dzień.
Auto mam, a w nim silniki dwa. Gdy glina ściga mnie, odpalam drugi też. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask. Jadę więc przed siebie w cały kraj. Gdy wykroczenie mam, silniki włączam dwa. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask. Fajnie jest, ten pęd podnieca mnie. Gdy chcę mieć większy czad, włączam silniki dwa.
Właśnie tak, tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Nie, nie, nie. Tak, tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą.